Cześć, z tej strony S-Line. Lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku było bardzo typowe. Miałem wtedy dziesięć lat. Robiłem więc wtedy rzeczy, jakie dzieci zwykły robić w tym wieku. Pływanie, jeżdżenie na rowerach, gdzie popadnie, granie w piłkę. Mieszkałem na wsi, której ludność stanowili głównie rolnicy i ich dzieci. Najbliższym miastem, a właściwie miasteczkiem, było Dewis. Stanowiło ono dom dla mniej niż stu mieszkańców. Nie było tam zbytnio co robić, więc jako dzieci rzadko tam jeździliśmy. Pewnego piątku ja i moi przyjaciele, Kevin, Mike i Scott, postanowiliśmy wyruszyć na wyprawę wzdłuż torów kolejowych. Już kiedyś odbyliśmy podobną wędrówkę. Szliśmy na wschód. Tym razem chcieliśmy zbadać, co znajduje się na zachodzie. Po przejściu około trzech kilometrów zauważyliśmy stary dom, znajdując się około trzystu metrów od torów. Nie prowadziła do niego żadna ścieżka, a budynek wyglądał na pilnie potrzebujący remontu. Jednak miałem dziwne wrażenie, że ktoś tam jeszcze mieszka, tylko w tym momencie gdzieś wyszedł. Weszliśmy do domu i jego wnętrze również było w fatalnym stanie. Meble były bardzo stare i zniszczone. W powietrzu czuć było lekki zapach dymu, nie papierosowego, ale bardziej jakby z kominka albo paleniska. Tapety były wyblakłe i odłaziły od ścian. Na półkach stały różne rzeczy, pamiątki lub coś w tym guście. Nie powiem, byliśmy wtedy złośliwymi dziećmi. Scott złapał jedną z misek stojących na półce i roztrzaskał ją o podłogę. Wszyscy nerwowo zaśmialiśmy się. Po chwili Mike i Kevin dołączyli do niszczenia. Zdębiałem, widząc, jak łatwo przychodzi moim przyjaciołom rozwalanie czyjegoś dobytku. Spanikowałem i wybiegłem z budynku. Pamiętasz? Miałem wrażenie, że ktoś tam mieszka. Po prostu nie chciałem wpaść w kłopoty. Godzinę później byłem już w swoim domu. Następnego dnia, po przebudzeniu oglądałem bajki. Jak zawsze w sobotę rano. Ciągle miałem poczucie winy za to, co moi przyjaciele zrobili w tamtym domu. Po obiedzie wróciłem tam i zapukałem do drzwi. Po paru chwilach otworzyła starsza kobieta. Witaj, młodzieńcze. Jak mogę ci pomóc? Odpowiedziałem. Eee, Proszę pani, i ja i moi koledzy byliśmy tu wczoraj i, i, i oni zniszczyli pani rzeczy. Chciałem przeprosić. Staruszka powiedziała: tak, wiem. Przyłapałam tych trzech chłopców, ale to nieważne. Potrzeba dużo odwagi, żeby przyjść i przeprosić. Nazywam się Maggie. Chciałbyś wejść na parę chwil? Zgodziłem się i wszedłem do domu. W środku wszystko było już uprzątnięte. Zauważyłem nawet, że miska, którą rozbił Scott, stała na swoim miejscu. Pomyślałem, że pewnie miała jeszcze jedną, taką samą jak ta zniszczona. Siedzieliśmy w salonie. Zadawała mi typowe pytania. Jak się nazywam, czym się interesuję i takie tam podobne. Po kilku minutach rozmowy zreflektowała się. Gdzie są moje maniery? Chciałbyś może trochę mleka i ciastek? Zgodziłem się. Kiedy wyszła do kuchni, przypomniałem sobie, że umówiłem się dzisiaj z chłopakami na granie w piłkę. Wstałem i powiedziałem do kobiety. Przepraszam, kompletnie zapomniałem, że gram dzisiaj w piłkę. Muszę już iść, bo się spóźnię. Wpadnę innego dnia. Zanim zdążyła zaprotestować, ja już wybiegłem. Drugi raz w ciągu dwóch dni. Udało mi się dotrzeć na boisko na czas. Musieliśmy jednak oddać mecz walkowerem, bo moi przyjaciele nie przyszli. Pewnie dostali szlaban po tym, jak Maggie ich przyłapała. Znów czułem się winnym. Nie powinienem był wychodzić tak szybko od tej kobiety. Postanowiłem podzielić się ze wszystkim z moim tatą. Po mojej opowieści ojciec spojrzał na mnie dziwnie, z lekko drwiącym uśmieszkiem. Powiedział: Synu, wygląda na to, że byłeś w domu Maggie wariatki. Problem jest tylko taki, że około czterdzieści lat temu wściekły tłum zamknął ją w tym budynku i podpalił go. Wcześniej znaleziono w jej ogródku ciała siedmiu zaginionych dzieci. Ot wiejski samosąd. Moje oczy były otwarte tak szeroko jak nigdy dotąd. Czułem ogromny strach. Może tato tylko robi sobie ze mnie jaja? Prosiłem go przez dwadzieścia minut, żeby przestał się zgrywać i powiedział prawdę. Ojciec zaczynał się wkurzać. Skoro mi nie wierzysz, to chodź, pokażę ci groby tych dzieci. Zgodziłem się natychmiast. Po godzinie byliśmy na miejscu. Okropnie zdziwiłem się. Wszystko było takie, jak opisał tato. Nie było tam żadnego domu, tylko same fundamenty i ledwo widoczne ślady pożaru. Były też nagrobki. To dziwne, powiedział ojciec. Myślałem, że było tylko siedem grobów, ale patrz, jest ich dziesięć. Musiałem się pomylić.
Trzymajcie się. Był z wami S-Line. Dobranoc.